Ze względu na nasz obecny styl życia, szalone tempo i niezdrowe trendy dietetyczne nasze ciało jest codziennie atakowane i przeładowywane znaczną ilością toksyn i wolnych rodników. Te ostatnie powodują uogólniony stan zapalny i sprzyjają nadprodukcji i przechowywaniu tłuszczów, co powoduje nadwagę i wszystko, co może mieć negatywne konsekwencje dla zdrowia. Aby pomóc Ci oczyścić organizm z toksyn i wyeliminować gromadzący się tam tłuszcz, oto najłatwiejszy sposób i najszybszy sposób, aby to zrobić. Nagromadzenie toksyn i tłuszczów w naszym organizmie jest spowodowane różnymi czynnikami, takimi jak zła dieta bogata w tłuszcze i słodkie pokarmy oraz mało błonnika i składników odżywczych, niewystarczające nawodnienie, złe nawyki życia, stres, tytoń, alkohol, brak snu, a także nadmiernie siedzący tryb życia, który uniemożliwia prawidłową cyrkulację krwi w naszym organizmie, a tym samym dotlenienie naszych tkanek i narządów. Wszystkie te elementy zapobiegają prawidłowej eliminacji toksyn i tłuszczów poprzez naturalne kanały kał, mocz, pocenie się i promują ich przechowywanie w ciele. Co więcej, ten depozyt tłuszczu i ta duża ilość toksyn osłabia wątrobę i uniemożliwia jej prawidłowe funkcjonowanie, co wpływa na jakość i skuteczność wytwarzanej żółci. Jaka jest funkcja wątroby? Wątroba jest ważnym organem naszego ciała i spełnia trzy główne funkcje. Rozkłada niektóre substancje chemiczne, czy są produkowane przez organizm, czy przenikają przez oddech lub pokarm. Wątroba jest odpowiedzialna za neutralizację wolnych rodników, zanim staną się toksyczne dla organizmu. Oczyszcza krew. Wątroba zapewnia oczyszczającą rolę krwi, którą oczyszcza z prawie wszystkich toksyn, aby nie dopuścić do ich krążenia.
Sprawia, że żółć, ta zielona substancja, która jest przechowywana w woreczku żółciowym, pomaga trawić tłuszcze i ewakuację toksyn i odpadów. Kiedy wątroba jest przepracowana przez złe nawyki żywieniowe i zbyt dużo toksyn, zaczyna się męczyć, a jakość żółci, którą produkuje, zaczyna spadać, zmniejszając jej skuteczność. Jakie są objawy złej jakości żółci? Niedostateczne wydzielanie żółci lub złej jakości żółć oznacza, że wiele funkcji przewodu pokarmowego nie zostanie prawidłowo wykonanych, co sprzyja pojawieniu się następujących objawów. Stan ogólnego zmęczenia. Gorzki smak w ustach. Niezdolność do trawienia tłustych potraw. Nagromadzenie toksyn w ciele. Mdłości. Zaburzenia trawienia, zaparcia, biegunka, wzdęcia. Niedobory witaminowe A, D, E i K. Bóle głowy. Zaburzenia snu. Jak poprawić jakość żółci i poprawić funkcjonowanie wątroby? Aby zapobiec lub leczyć zaburzenia trawienne i problemy zdrowotne wymienione powyżej, ważne jest zapewnienie odpowiedniego wydzielania żółci. Aby pomóc Ci to zrobić, oto kilka korzystnych pokarmów dla wątroby. Olej kokosowy.
Dzięki wysokiej zawartości średniołańcuchowych kwasów tłuszczowych i trójglicerydów, olej kokosowy zwiększa energię wątroby, przyczyniając się do zwiększenia produkcji żółci, zmniejszenia obciążenia pracą i w celu ochrony przed kilkoma chorobami i dysfunkcjami. Ponadto spożycie tego oleju sprzyja wytwarzaniu ketonów w wątrobie, związków organicznych, które pomagają chronić mózg przed niektórymi chorobami, takimi jak choroba Alzheimera lub padaczka. Imbir. Ta przyprawa o wielu walorach terapeutycznych jest również bardzo korzystna dla wątroby. Jego bogactwo przeciwutleniaczy, w tym gingeroli, pozwala zachować komórki wątroby i stymulować produkcję żółci. Ponadto regularne spożywanie imbiru pomaga również obniżyć wchłanianie cholesterolu przez krew i wątrobę. Jednak spożywanie imbiru nie jest zalecane dla kobiet w ciąży i osób słabych, chorych na cukrzycę lub cierpiących na choroby krwi. Liście karczocha. Liście karczocha są bardzo korzystne dla wątroby. Bogate w flawonoidy, zwłaszcza cynarin i kwas chlorogenowy, pomagają chronić komórki wątroby przed przedwczesnym starzeniem się i pobudzają produkcję żółci. Według wielu badań i eksperymentów, suplementacja ekstraktem z liści karczocha zwiększyła przepływ żółci o 90 do 150%. Wyeliminuj toksyny z organizmu dzięki tym 6 suplementom. Toksyny są wszechobecne, a ich źródła są różne, a przede wszystkim bardzo liczne. Kiedy gromadzą się w naszym organizmie, substancje te mogą utrudniać jego prawidłowe funkcjonowanie i powodować wiele chorób.
Oferujemy małą listę produktów, które pomagają wypłukać toksyny z organizmu. Toksyny, które gromadzą się w naszym organizmie, mogą pochodzić z pożywienia, narkotyków, kosmetyków, produktów gospodarstwa domowego lub powietrza, którym oddychamy. Ich wchłanianie jest nieuniknione, ponieważ są one wszędzie. Nagromadzenie toksyn w organizmie może mieć wiele konsekwencji zdrowotnych, w tym przybieranie na wadze, problemy ze skórą, depresję, zmęczenie. Oczyszczenie naszego organizmu z tych substancji jest niezbędne do ochrony przed toksynami. Ich efekty. Niektóre pokarmy mogą być bardzo skuteczne w eliminowaniu ich i poprawie układu odpornościowego naszego organizmu. Wśród nich probiotyki. W probiotyki są mikroorganizmy, dobre bakterie, które pomagają w trawieniu pomocy i wtedy wypowiem przeciw rozprzestrzenianiu szkodliwych bakterii. Przywracają również równowagę flory jelitowej i usprawniają transport jelit w celu lepszego eliminowania odpadów i toksyn. Probiotyki mogą również stymulować układ odpornościowy. Probiotyki występują głównie w jogurtach, mlekach fermentowanych, a także w fermentowanych preparatach roślinnych. Zielona herbata. Zielona herbata ma wiele właściwości i udowodniła swoją skuteczność w walce z kilkoma problemami zdrowotnymi, w tym z zaburzeniami trawienia i alergiami, ze swoją mocą przeciwhistaminową.
Zielona herbata jest bogata w przeciwutleniacze, które chronią komórki organizmu, a także usuwa toksyny, które mogą gromadzić się w organizmie. Zawiera teaninę, substancję, która wzmacnia system odpornościowy w celu poprawy obrony organizmu przed wirusami lub toksynami, które mogą go zaatakować. Badanie przeprowadzone na Florydzie w USA potwierdza te uwagi. Badacze podawali kapsułki, w tym galusan epigallokatechiny przeciwutleniacz, a także teaninę, do 124 osób przez 3 miesiące. Pod koniec tego okresu naukowcy zauważyli, że ci pacjenci mieli mniej przypadków grypy lub przeziębienia niż ludzie, którzy przyjmowali placebo. Zauważyli również, że krew osób, które zażywały kapsułki, wydziela więcej cząsteczek stymulujących reakcje immunologiczne. Nasiona słonecznika. Nasiona słonecznika są szczególnie bogate w witaminę E, witaminę uważaną za przeciwutleniacz. Pozwala wychwycić substancje utleniające i zneutralizować je, aby ograniczyć ich uszkodzenia. Witamina E nie tylko eliminuje toksyny z organizmu, ale także zwiększa odpowiedź układu odpornościowego. Oliwa z oliwek. Oliwa z oliwek jest koncentratem korzyści. Jest doskonałym źródłem dobrych tłuszczów, ma właściwości przeciwzapalne i pomaga wzmacniać układ odpornościowy. Oliwa z oliwek zawiera znaczne ilości przeciwutleniaczy, które zwalczają wolne rodniki, a tym samym zapobiegają wielu chorobom. Ten typowy składnik diety śródziemnomorskiej jest również bogaty w witaminę E, która ma także moc antyoksydacyjną i pomaga w eliminacji toksyn. Witamina C.
Witaminy C, znany również pod nazwą kwasu askorbinowego, witaminy z silnych właściwościach przeciwutleniających. Pomaga zneutralizować wolne rodniki, aby chronić komórki organizmu i pozwala organizmowi zwalczać metale ciężkie kadm, ołów i rtęć i wiele innych toksycznych substancji, które mogą się gromadzić. Witamina C jest również bardzo skuteczna w wzmacnianiu układu odpornościowego i zmniejszaniu objawów astmy. Wypełnij tę witaminę, która znajduje się w dużych ilościach w owocach i warzywach takich jak papryka, owoce cytrusowe, szpinak, truskawki, kiełki brokułów. Warzywa kapustne są na ogół bardzo dobre dla zdrowia, ale szczególnie kiełki brokułów są doskonałym wyborem. Rzeczywiście, ta żywność ma najwyższe stężenie sulforafanu, wszystkie inne warzywa kapustne, w tym brokuły. Sulforafan jest związkiem organosulfurowym o silnych i trwałych właściwościach przeciwutleniających. Rzeczywiście, działanie tej substancji utrzymuje się przez kilka godzin po spożyciu. Sulforafan jest również skuteczny w usuwaniu toksyn i zanieczyszczeń powietrza. Badanie przeprowadzone w Chinach, opublikowane w czasopiśmie Cancer Prevention Research, również potwierdziło ten efekt sulforafanu. W rzeczywistości naukowcy zauważyli 61% wzrost ewakuacji benzenu, jednego z głównych zanieczyszczeń powietrza, z moczem.